Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Dokładnie tak. W tej grze nie było mnie naprawdę bardzo, bardzo dawno, bo aż pięć miesięcy, prawie sześć, bo trzynastego listopada wleciał ostatni odcinek. Lecz jeszcze później nagrałem wam kilka odcinków, które końcowo nigdy nie wleciały. Ym, a ogólnie nagrywałbym do dziś odcinki z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć z każdego update'u, lecz problem pojawił się wtedy, gdy po prostu e, nie pamiętam, ale chyba nie mogłem w jednym y, update zagrać, bo coś tam robiłem. O co tu chodzi? No i potem no już tak wyszło, że w żaden nie zagrałem, więc no. Ej, o co chodzi? Każde jajko jest na każdej krainie? Ej! Ej, dobra. Mam pada podłączonego, więc mam te ikonki dziwne, ale dobra. Zacznijmy od tego, co pododawali. Oczywiście zacznijmy od shopu. Oczywiście zawsze screenka robię. Gemy. Fajnie. Rifle? To bym chciał. Stać mnie. Poczekaj, poczekaj. poczekaj. No a teraz lećmy. E, Patchwork Egg. Okej, creepy, ale mega mi się podobają. Plus czterdzieści. Shiny Hunter? Super Drops, Magic X. Double Stars Huge Hunter. piętnaście Hatch. Okej. Mega Chest Breaker. Okej. Ołówek, gitara, tank to było chyba, pamiętam. Okej, Strawberry. M V P? O, ra, rank. Earn perks and monthly items. Nie, nie będzie stać. Ale ja na pewno w to zainwestuję. Za jakiś czas. No na razie mnie nie stać, ale ja bym to zainwestował na pewno. Ale dobra, kupmy to. Go! Specjalnie dla was, widzowie, na ten odcinek to kupuję. Pyk, i mamy jajo, mamy potiony, mamy klucze, mamy klucze. Potion. Skorzystajmy.
Potion. Potion. T N T. Luck. Fireworks. sto tego. Ok, no i dwieście pięćdziesiąt. Dobra. Dobra, to zyskaliśmy naprawdę bardzo dużo rzeczy. Sprawdźmy teraz. To są moje pety, tak to wygląda, ok? siedemdziesiąt pięć petów mam. O Boże, ta obramówka. No ale no nic z tym nie zrobię na razie. Ok. Czemu mi się to nie wyświetla? Dobra, już naprawiłem, bo odłączyłem pada. A nie czekałem aż siedem, dwadzieścia cztery miliony. Wcześniej kosztowało dużo więcej. A te? Okej. Okay. Chodził po siedemdziesiąt chyba milionów kiedyś nawet. Dobra. Najlepszy pet to jest sto czterdzieści dwa tryliony. Red Wolf. Okej. Easter Diamond Egg Booster. Podpalajmy sobie tu wszystko, co możemy. Na chwilę. Żeby otworzyć to jajko. I... Mm, co my tu mamy? Strength flag. Mi się coś baguje. O, to co możemy pootwierać, to wbije gemy. A mi się coś myszka laguje. Fuck. To jest taki sposób na farmienie gemów, że naprawdę. O! Zajebiście. Let's go, farmimy dalej. Faktycznie dużo więcej się dostaje. I dwa miliony. Świetnie. Było warto. To teraz czarmy. Cyk. Co to jest? Strength flag. A to już patrzyłem. Alzheimer. Hacker key. Tu mam jeszcze jakiś large ten. No dobra. Charm Chisel. Okej, to fajne. T N T Charmów? Nie pamiętam. Lightning Charm też nie. Glittering. Okej. Czy jeszcze coś tu? Firework Cannon. A, i to są te, te takie rzeczy eventowe, dobra. Stanowiska, no mamy, mamy. Piękne. Sprawdźmy, ile kosztuje moja deska. Sprawdźmy wszystkie deski. Zwykła, okej, okej. Rudolf, okej, okej. Rave, okej. Elemental, on jest ładny bardzo, ten Elemental.
Mi się bardzo podoba. Ale co, co tu jeszcze mamy? Eee, High-tech dwadzieścia milionów, ok. No i Mosaic Hoverboard trzysta osiem milionów. No bo jest shiny. Ile osób ją ma? Tylko pięć tysięcy ludzi, w tym ja za pierwszym razem. Dobra, odpalamy se koktajl, odpalamy se to. Cyk. Fireworks. Okej. Okej. Huge Hunter, Shiny Hunter. Dobra, to otwórzmy to jajko. Otwórzmy to. Otwórzmy je. O. Czy nie dostałem tego jajka? I po co ja to kupywałem? Liczyłem, że to dostanę, ale dobra. Okej. To będzie, myślę, długi odcinek, a zajmijmy się wszystkim tym, co nas ominęło. Czyli przeczytajmy sobie wszystkie update'y, co zostały dodane. Ostatnio... Nie, okej, tu byłem. Tu też, też, też. Tu skończyłem tu. sto sześćdziesiąt sześć dni temu. Na tym update'cie. Szkoda, że nie piszę, który to jest update. pięćdziesiąt sześć update'ów. Dobra, potem był Line for Titanic, czyli staliśmy w kolejce po Titanica. Nic takiego. Combine Omatic. Co to jest? Craft Titanic. Uuu, i znowu te indyki były, co były w fiksie. Okej. Okay. Rok. O, nie było, nie. Jest mi źle z tym. Już pec. Kactenga i gift. Jest mi z tym źle. Secret Santa. O, ale ładne. Dominus. Okej, fajne. Titanic Present. O, okej. Gargantuan Update. Okej, to dobrze wiemy, co to jest. Subnautiki. Grinch Takeover. Ej, piękne są te grafiki. Doodle Battle. Okej, czyli to wróciło. Pet Games. Okej, Titanic Games.
Cannon Tycoon. Okej, ciekawe. Matrioszka. Zajebiste. Valentine's Tower. Fajne. Titanic Tower. Też fajne. Trading. Ej, to zajebiste. Ja bym chciał to. Kurna. Kurde. Meme Cards. Lucky Ride. Okej, fajne. Raid Boss. Mine and Combi. O! Pickaxe Enchants. Slime Factory. Slime Tank. Przepiękny Montigator. I Easter Event. Czy jesteśmy na, na wielkanocnym tym? Dobra. Okej, no to tu jestem wielkanocny, ale sprawdźmy, ile nas ominęło w tej grze tak naprawdę. No tu to wiadomo, mamy wszystko, nie? Wszystko, wszystko. Eee, w tech też to Void. No to lećmy, bez area. Let's go. A, i to mnie tu daje. Ja tu nie chcę, to muszę się udać tu do Voida. Go. Jeśli tęskniliście za Pet Simulatorem, jeśli chcecie więcej Pet Simulatora, to zostawcie łapki w górę oraz suba. No i napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej, to powrócę do Pet Simulatora regularnie, mi się wydaje. No. No dobra, co my tu mamy? Prison byłem, Obby byłem, Hacker byłem, Milioner byłem, V I P byłem, Kawaii byłem, dobrze pamiętam, wspominam, Elemental byłem, mało, ale byłem, Olympusie też byłem, Doodle World nie byłem. I teraz, teraz jak to wygląda tu? Olympus. Go. A i otwórzmy sobie te. Już Kawaii Tiger. Pozdro Tiger. Chciałbym cię mieć. Ready to fly. O nie, byłem tu. To, to, to pamiętam to. Spadło mi się. Fajnie, że można spać i się nic nie dzieje. Nie ginie jak kiedyś. Chyba tak było. Przynajmniej nie pamiętam, by tak było, ale strasznie dziwne i dzikie jest to latanie takie. Go. Ej, ale ładne. Jest i huge chest. Okej, okej, czy ja skończyłem Olympus? Czego nawet nie pamiętam. Nie mam tego? Dawaj mi to. Ja chcę bardzo hydrę, a ona nie chce mi dropnąć. No nie fajnie. No dobra. Ostatni raz to otwórzmy.
Okej, no to lecimy do świata e, Doodle, czyli takiego e, narysowanego. Dobrze to pamiętam i nie chcę tego. Nie podoba mi się ten świat. Okej. Śmieszne są. O nie. O nie. Jak ja tego nienawidzę. Jak ja nienawidzę tych questów. To było najgorsze gówno. W... Nienawidzę tego. Jeszcze coś mi się z myszką dzieje. No tak. Nie. Nienawidzę. Co dostałem? Duży pad. Nienawidzę tego. Idź na ten Easter event. Proszę. Ja nie chcę. Mhm. Tędy się nie dostanę, tu się dostanę, okej. Tu też. No dobra. Easter Cat. Bijcie to moje pety. Moje zwierzaczki. Rozwalamy to. Thundera, no. Se kupiłem to, pamiętam. Lightning. Pet Search. Pyk. I pyk. Piękne te kocie łapki. Cute. No dobra, szybko to robimy. T N T. Dlaczego nie mogę? Dziwne. Ale dobra. Przejdźmy sobie na drugą arenę. O ile to gra nam pozwoli. Ej, czemu Roblox ma niebieskie logo i białe w środku? Od kiedy to? Nie pamiętam czegoś takiego. Okej, chodź. No dobra. Cztery jaja trzeba otworzyć.
To nam trochę zajmie. Przynajmniej mamy full gemu. Co mnie bardzo cieszy. Okej, chwilę poawczyłem. Myszkę chyba naprawiłem. Mam nadzieję, że naprawiłem. Wstęp. Jajo. Fajnie jest mieć jajo. O kurna. Okej. Pyk. Dobra, teraz to już na pewno stać. Jest. No jeszcze sumkę trzeba uzbierać. Szybciutko. I let's go. Pyk. Dobra. Sprawdźmy. Okej. U, kwiatuszek i mamy króliczka. Spróbujmy go zdobyć i pójdziemy sobie na trading plażę, żeby wydać te nasze dwa miliony gemów. O ile w tych czasach jeszcze coś za to kupimy. No to jednak nie dropimy tego króliczka. To lecimy na trading plażę. Muszę wyjść z tego świata. No to jeszcze otwórzmy to. Nie ma króliczka, no i cyk, wychodzimy. Dobrze. Dobra, go. Sprawdźmy, jak to tu teraz to wszystko wygląda. Okej, chciałbym. Jest bardzo ładne. No chyba mam, ale też jest piękne. Error. Śmieszniutkie. To jest takie meh, to jest fajne. To jest spoko. Okej, co my tu mamy? O dwa miliony? Bym mógł kupić. Tak wiecie, byleby mieć. Ale piękne staniki. Wow. Pozazdrościć. Ale chciałbym. O, tie-dye buff, jaki piękny. Też bym chciał. No, co tu mamy? Co my tu mamy? Okej. Co drogie to. Boss Chest Mimic. Czemu to jest takie drogie?
Wszędzie są jajka, what the fuck. No dobra, więc to już będzie tyle w tym odcinku. Mm, kupiłbym tę książkę Fruity. Tak, bo to by mieć, nie? Nie, nie mam pojęcia, nie pamiętam gdzie była tu. Kupiłbym. Okej. Jakieś stanowisko może? Mam, mam. No. To jest to kawaii, tak. No to nie kupię. Musicie mi wybaczyć. No to jednak nie tym razem. Dobra, więc dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku i no co, mamy tę książkę? Jest, mamy. Pa, pa!